Ten sposób starego dziadka ogrodnika to najskuteczniejszy patent na pozbycie się kreta z twojego ogrodu. Jest sprawdzony i efektywny w stu procentach. Jeśli pułapki i inne środki do zwalczania kretów dotąd nie zadziałały, ten z pewnością zadziała. Jest to naftalina. Powszechnie dostępna w formie kulki o silnym zapachu. Najlepszy będzie zapach lawendy, który działa nie tylko na krety, ale inne szkodniki ogrodowe, w tym insekty. Naftalina skutecznie przepędzi z ogrodu krety, ale także kuny, koty, gołębie oraz mrówki czy mszyce, dodatkowo zapach lawendy przyciąga zapylacze. Kret potrafi mocno dać się we znaki, rujnując ogród, pamiętajmy jednak, że jest pod ochroną i nie można go zabijać. Do każdego kopczyka trzeba jak najgłębiej wrzucić po dwie, trzy zwykłe kulki z naftaliną i zasypać. Należy tak robić za każdym razem, gdy pojawi się nowy kopiec. Po kilku dniach kret zrezygnuje z obszaru twojego ogrodu i nie wróci przez wiele lat. Sposób ten jest sprawdzony, tani i naprawdę skuteczny, a przede wszystkim nie zabija się zwierzęcia. Należy pamiętać także, że kret w twoim ogrodzie oprócz dżdżownic wyjada szkodniki, które znajdują się w glebie. Należy też zachować środki ostrożności, bo naftalen wchłania się przez skórę, drogi oddechowe i z przewodu pokarmowego. Drażni drogi oddechowe i dla wyczulonego kreta jest tak drażniący, że staje się nie do zniesienia. Należy też pamiętać, że działa bardzo toksycznie na organizmy wodne, w związku z czym nie wolno go stosować w pobliżu zbiorników wodnych ani przy roślinach przeznaczonych do spożycia.